Braciszku, nie dotykaj mojego młodszego brata. Li Jianjian. Nie podchodź. Policja, łapać ich. Mówię wam, nie uciekajcie. No chodźcie tu, wstać, ja wam. Li Jianjian?
Li Jianjian, ty koniku polny, skaczesz tu bez przerwy. Kazałem ci iść do sekretariatu po nauczyciela, a ty po co Ling Xiao zawołałaś?
Poszłam do dyrekcji, ale nikogo nie było. Czemu mnie uderzyłeś? Jak zbijesz mi rozum, to weźmiesz mnie za żonę.
Żebym cię brał? Chyba zwariowałem. A jeszcze ten twój bohaterski czyn. A co gdyby mieli broń?
Gdyby mieli broń.
Przecież wezwałaś policję? Usłyszałem komunikat i przybiegłem. Gdzie tu znaleźć komisariat?
Ależ się wkurzyłam. Uciekli.
No dobra, na dziś wystarczy. Pamiętajcie, następnym razem wezwijcie policję. Li Jianjian. Chodźmy.
No chodź.